Za siódmym lasem jest mała chmurka, a pod tą chmurką znajduje się placówka. To duży budynek na małej górce. Opowiem wam trochę o tej placówce. Uczą nas tu życia z zasadami. Wszystko idzie zgodnie z ich planami. Życie tutaj jest miłe i wesołe. O kółku plastycznym najpierw wam opowiem. Prowadzi je pan Wojtek i jest sympatycznie. Robimy na konkursy różne prace plastyczne. Na okazję czy święta, prezenty i kartki. Klimat tutaj jest bardzo fajny. Na nich nigdy nie jest nudno. Pan Wojtek ci pomoże, jak coś zrobić trudno.
Następnie opowiem o kółku muzycznym. Różni się trochę od zajęć plastycznych. Śpiewamy tam na chóry, gdy ktoś patrzy w chmury. Są to zajęcia następne, zawsze śpiewamy piosenkę. W skrócie opowiem, co to kółko kulinarne. Zajęcia są zdrowe i bardzo fajne. Uczymy się, co to jest zdrowa dieta, chociaż mi raczej diety nie trzeba. A na kółku teatralnym, ciekawym i fajnym, ćwiczymy scenariusz trudny i łatwy. I pomimo, że jest ciężko czasem, wszyscy się tu trzymamy razem. Na dogoterapię przychodzą różne psiaki, jest to nauka cierpliwości, to wymaga dojrzałości, jest miła atmosfera, a pan Krzysiu nas wspiera.
Na kółku turystycznym zwiedzamy duży świat. Zwiedzamy góry, lasy i chodzimy przez pasy. Wchodzimy na ślecze, są tam łąki i widoki piękne jeszcze. Nieważne czy zimą, czy latem, zabiorę na nie kiedyś tatę. Na kółku tanecznym razem tańcujemy. Z panią Asią scenę przejmujemy. Ona nas kroków uczy i cała sala muzyką huczy.
W ośrodku naszym są konkursy dla klasy siódmej, ósmej i drugiej. Raz są krótkie, raz długie.
Na koniec wam jeszcze powiem, mam piękny widok na ten ośrodek. Widzę z okien łąki, góry, lasy i różne dla rowerów trasy. Żegnam się z wami, drodzy słuchacze. Może was jeszcze kiedyś zobaczę. Może was jeszcze kiedyś zobaczę.
Żegnam się z wami, drodzy słuchacze.